No proszę. No proszę, łódeczka odpłynęła i widzę, że na czacie mamy dość spory wątek powrotu do trójki. W związku z tym od razu przejdźmy do naszego Dantego, naszego patrona w naszym Ossarium na wygnaniu. Mówiłem o tym w zeszłym odcinku, że wziął się za politykę i kosztowało go to wygnanie z rodzinnego, ukochanego miasta. W związku z tym powrócimy do jego historii tuż potem. Proponowano mu, był na wygnaniu lat wiele, proponowano mu powrót, przy czym przyjaciele, interweniując u władz miasta, dostali taką propozycję, że mógłby owszem wrócić, ale oni musieliby zapłacić sporą grzywnę i utworzyć procesję, która przemaszerowałaby ulicami miasta, niosąc mitry z wypisanymi na nich zbrodniami. A tak mi się to wydawało oczywiste, że jest to akurat fragment na czasie, bo Dante odpowiada. Po znoszeniu cierpienia migracji przez blisko 15 lat, czy może takie cofnięcie kar zostać uznanym za chwalebne dla Dantego Alighieri? Czy to nagroda za powszechnie uznaną niewinność, za pracę i trudy nieustannej nauki? Daleko człowiekowi obeznanemu z filozofią do bezsensownej lękliwości, która świadczy o podłości serca i skłania go do poddania samego siebie w łańcuchach i poprowadzenia innych na drogę hańby. Dalekie to od człowieka domagającego się sprawiedliwości, by zadośćuczynić niesprawiedliwości pieniędzmi i traktować swoich prześladowców, jak gdyby byli oni dobroczyńcami. Nie, to nie jest sposób na powrót do mej ojczyzny. Jeżeli jednak inna propozycja zostanie teraz lub w późniejszym czasie złożona, nie umniejszająca czci i dobremu imieniu Dantego, ofertę taką przyjmę bez zwłoki. I jak cały Dante, który jest wieloznaczny, powiem, że ma się to jakoś do naszej historii, ale jak? Tutaj powiem tajemniczo, nie wiadomo. I zostawiając Państwa z tym wielkim znakiem zapytania, uciekamy teraz w rejony muzyczne i ponownie sobie pogramy.